Wczoraj mówiłem o tym, dlaczego Jezus mówił w przypowieściach. Nie dlatego, żeby ludzie nie zrozumieli, tylko dlatego, żeby ludzie, którzy tak naprawdę nie szukają prawdy, żeby nie zrozumieli. Czyli żeby zrozumieć naukę Jezusa, ty najpierw musisz chcieć za wszelką cenę poznać prawdę. Czy gdy dzisiaj my zwiastujemy już Ewangelię, jasny sposób dostania się do nieba. Uwierz w Jezusa, a będziesz zbawiony. Jasna, jasna obietnica Pisma Świętego. Czy i dzisiaj, kiedy my mówimy, nie dzieje się to samo, co działo się, kiedy Jezus mówił swoje przypowieści? I tu, kiedy sięgniemy do pierwszego listu do Koryntian, pierwszy rozdział, dwudziesty pierwszy werset, dowiemy się, co następuje. Skoro bowiem świat, tu mowa jest o tych, którzy nie znają Jezusa, przez mądrość swoją nie poznał Boga w Jego Bożej mądrości, przeto, tu ciekawostka, upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Jak często słyszałeś w różnych dyskusjach wśród swoich znajomych to, że to, co my mówimy, jest głupie, to, co mówią chrześcijanie biblijni, że to jest głupie, że to jest za proste, że jakby tak, to wszyscy by mogli być zbawieni, jakby to takie łatwe było i tak dalej, i tak dalej. Takich mędrków jest wielu. Upodobało się Bogu zbawić wierzących przez głupie zwiastowanie. Podczas gdy Żydzi znaków się domagają, a Grecy mądrości poszukują, my zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego. Dla Żydów wprawdzie zgorszenie, a dla pogan głupstwo. Natomiast dla powołanych i Żydów, i Greków, Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Jeśli szukasz prawdy, to ją znajdziesz. Szukajcie, a znajdziecie. Jeśli szukasz prawdy, jesteś powołany. Jezus na ciebie czeka.
Często widzicie w internecie różne spory katolików, którzy chcą udowodnić, że to jednak katolicyzm to jest to prawdziwe chrześcijaństwo, a to, co my mówimy, to, co odczytujemy z Biblii, no, to jest jakaś, jakaś, jakiś nasz wymysł. Bardzo podobna walka rozgrywała się ciągle w czasach Jezusa. Oto piętnasty rozdział Ewangelii Mateusza. Mamy jedno z takich starć Jezusa z faryzeuszami. Przychodzą faryzeusze i mówią, dlaczego uczniowie twoi przestępują naukę starszych? Nie myją bowiem rąk, gdy chleb jedzą.
To był punkt ich koncentracji. Jezus tam im najpierw przywala z bańki, no a później jeszcze podsumowuje nie to, co wchodzi do ust kala człowieka, lecz to, co z ust wychodzi kala człowieka. Kiedy oni to usłyszeli, uczniowie donoszą mu: słuchaj, wiesz, że faryzeusze się zgorszyli tym, co powiedziałeś. No i Jezus: ojej, zgorszyli się, to polecę ich, przeproszę może. Nie, mówię, zostawcie ich, ślepi są przewodnikami ślepych, a jeśli ślepy ślepego prowadzi, obaj w dół wpadną. Uczniowie proszą o więcej wyjaśnień. Jezus troszkę ich skarcił, czy nie, nie rozumiecie, że wszystko, co wchodzi do ust, idzie do żołądka i na zewnątrz się wydala. Wiecie jak i przez co, nie? Ale co z ust wychodzi, pochodzi z serca i to kala człowieka. Z serca bowiem pochodzą złe myśli, zabójstwa, cudzołóstwa. Tu wymienia różne grzechy. To właśnie kala człowieka, ale jedzenie nieumytymi rękami nie kala człowieka. I teraz zastosujcie to na główną prawdę katolicką. Przyjęcie Jezusa Eucharystycznego. Gdzie katolik przyjmuje Jezusa Eucharystycznego? Później idzie do żołądka. Gdzie chrześcijanin przyjmuje Jezusa? Do serca, do swojego wnętrza, duchowo, a nie materialnie. To jest podstawowa różnica. Tak samo jak między faryzeuszami i Jezusem. Tak samo dzisiaj między katolicyzmem a biblijnym chrześcijaństwem. Oni przyjmują Jezusa do żołądka, my do serca. Oni na tydzień, my na całą wieczność. Dziś jest czas, by oddać Bogu chwałę.
W tej świątyni, którą jesteśmy my sami. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć, chwała, cześć. Bóg przebywa w chwała swego ludu. On pragnie, aby wzywać Jego imię. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić
Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć, chwała, cześć. Dziś jest czas, by oddać Bogu chwałę. W tej świątyni, którą jesteśmy my sami. Więc otwórz serce swe i zacznij wielbić Go. Jego chwała wnet wypełni miejsce to. Chwała, cześć, chwała, cześć.
Czytając przypowieść o pszenicy i konkolu, natrafiłem na ciekawą obserwację. No, przeczytam wam najpierw tę przypowieść. Znacie ją, także już tylko wyjaśnienie. To jest czternasty, trzynasty rozdział Ewangelii Mateusza. Jezus wyjaśnia tę przypowieść. Rolą zaś, rola zaś to świat, a dobre nasienie to synowie królestwa. Konkol zaś to synowie złego, a nieprzyjaciel, który go posiał, to diabeł, a żniwo to koniec świata, żeńcy zaś to aniołowie. Jak tedy zbiera się konkol i pali w ogniu, tak będzie przy końcu świata. Syn człowieczy pośle swoich aniołów i zbiorą z królestwa jego wszystkie zgorszenia i tych, którzy popełniają nieprawość. No, tu już mamy odpowiedź na pytanie, kiedy skończy się zło na świecie. No właśnie wtedy, ale na co innego chciałem zwrócić uwagę. Czytamy dalej. I wrzucą ich do pieca ognistego, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Stąd dlatego każdego dzisiaj wzywamy, zwróć się lepiej teraz do Jezusa. Zawołaj, Jezus, baw mnie, abyś nie podzielił tego losu. I tu następny werset czterdziesty trzeci, ten mnie szczególnie zaciekawił. Wtedy sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca swego. Kto ma uszy, niechaj słucha. Często myślimy, że tu na ziemi zło triumfuje, dobro, ludzie dobrzy, no są gdzieś pomijani, zapominani i tak dalej. Tak, to prawda. Konkol często triumfuje tutaj na ziemi, zagłusza pszenicę. Ale jest koniec, jest sprawdzam, przyjdą żniwa. I wtedy, no konkol widzieliśmy, ale dla nas jest tu piękna obietnica. Wtedy sprawiedliwi zajaśnieją jak słońce w królestwie Ojca Jezusa. To jest przyjemna perspektywa. Żyj nią dzisiaj.
Jak pewnie zauważyliście na naszym kanale YouTube, udało nam się nawiązać współpracę z Prager University. To jest taka, taki projekt wolnościowy. Dennis Prager, można powiedzieć szef, głowa, mózg tego projektu, udzielił wywiadu telewizji Idź Pod Prąd i powiedział: jeśli jesteś w cywilizacji zachodniej, to skąd masz czerpać mądrość? Oczywiście można to całkowicie słusznie na cały świat i ludzką historię rozszerzyć, ale mówię o jego słowach. Żyjesz w tej cywilizacji, skąd masz czerpać mądrość? No, odpowiedź jest oczywista, z Biblii. Nie ma żadnej innej fundamentalnej księgi dla naszej cywilizacji. Nie ma żadnego innego fundamentalnego źródła wartości i tak dalej. Już nawet nie wchodząc w to, kto jest autorem Biblii. Dzisiaj udało nam się sfinalizować kolejny program, projekt, już jeden z filmików, z filmików Prager University właśnie na temat Biblii jest już z polskimi napisami i tu wielkie podziękowania dla Iwana Belostenki z naszej redakcji, który jest właśnie mózgiem tego akurat projektu przekładania dorobku Prager University na język polski. Ale przy okazji właśnie tej współpracy, jej rozpoczęcia i tematu Biblia, chciałem zadać Tobie pytanie. Jeśli otwierasz Biblię, to po co? To wcale nie jest takie błahe pytanie. To jest fundamentalne pytanie. Z jaką postawą otwierasz Biblię? Mówiąc tak naj... trochę prymitywnie, czy upraszczając, czy podchodzisz jako człowiek mądry, czy głupi? Bo jeśli podchodzisz jako mądry, któremu nie potrzeba wiedzy i zmiany, to nawet nie otwieraj Biblii. Bo żeby coś z niej wyczytać, musisz uznać: Boże, nie wiem. Boże, jestem głupi. Boże, pomóż, oświeć moje myśli. Wtedy otwórz Biblię. To ma sens.
Cicho było na ulicach, gdy do miasta przyszedł Pan i gdy ujrzał ślepego przy drodze, kiedy odrobiną błota uleczył jego wzrok, aby wszyscy mogli śpiewać, wielbiąc Go. Jezus, Jezus, to wieczny Boży Syn. Jezus, Jezus, jedyny Boży Syn, przyszedł tu na ziemię, by uwolnić Mnie. Jezus, Jezus, On wszystkim dla mnie jest, tak On wszystkim dla mnie jest. Słońce właśnie zachodziło nad jeziorem Genezaret, gdy uczniowie w dal płynęli pełni strachu. Wtedy przyszedł wodą Jezus, niosąc pokój w serca ich, aby wszyscy mogli śpiewać, wielbiąc Go. Jezus, Jezus, to wieczny Boży Syn. Jezus, Jezus, jedyny Boży Syn. Przyszedł tu na ziemię, by uwolnić mnie. Jezus, Jezus, On wszystkim dla mnie jest, tak On wszystkim dla mnie jest. Było już zupełnie ciemno, gdy na krzyżu umarł Pan. Za twe winy, za twe grzechy umarł On. Ale przez to dał nam życie i pokój w serca wlał, aby wszyscy mogli śpiewać, wielbiąc Go. Jezus, Jezus, to wieczny Boży Syn. Jezus, Jezus, jedyny Boży Syn. Przyszedł tu na ziemię, by uwolnić mnie. Jezus, Jezus, On wszystkim dla mnie jest, tak On wszystkim dla mnie jest.
Wczoraj mówiłem o postawie, jaką powinniśmy mieć przychodząc do Biblii. Czy rzeczywiście chcemy się czegoś dowiedzieć? Czy rzeczywiście uznajemy, że czegoś nam brakuje, że jesteśmy niedoinformowani, nie wiemy, w skrócie, że jesteśmy przed Bogiem głupi i chcemy od Niego zaczerpnąć mądrości. Dopiero wtedy skorzystasz z Biblii. Dzisiaj chciałem to troszeczkę jeszcze rozwinąć. Sam w swoim życiu miałem takie trzy główne etapy czytania Biblii. Najpierw czytałem ją, żeby ją zanegować, skrytykować, wykazać, że jest niespójna, sprzeczna i tak dalej. Potem, kiedy przekonałem się, że to rzeczywiście jest coś fajnego, że to jest mądra księga, że ma historyczne umocowanie, zacząłem czytać ją właśnie jako takie źródło mądrości, czyli żeby lepiej wiedzieć, co robić, czego nie robić, jak żyć i tak dalej. Ale czytając w ten sposób Biblię, zacząłem dostrzegać jeszcze coś więcej. W Biblii nie tylko mamy przedstawione zasady etyczne, mądrość i tak dalej. W Biblii mamy przedstawione, przedstawionego kogoś. Tym kimś jest Jezus Chrystus.
I im więcej czytałem jego słów, opisów, jak żył, co powiedział, co później jego uczniowie robili, tym bardziej chciałem takiego życia, jakie on prowadził. Aż w końcu zrozumiałem, że Biblia nie daje tylko mądrości, że Biblia mówi o życiu, jakie możesz otrzymać od Jezusa Chrystusa. A więc prawdziwym powodem, dla którego otwieramy Biblię, mówię o osobach niewierzących, powinno być znalezienie prawdziwego życia, które Bóg ma dla ciebie. To jest prawdziwy cel czytania Biblii. Inaczej mówiąc, kiedy otworzysz Biblię, to powinieneś skończyć, zawoławszy do Jezusa Chrystusa: Jezu, daj mi nowe życie. Kilka razy odnosiłem się do czytania Słowa Bożego. Wczoraj mówiłem, że to jest księga życia, że jeśli przychodzisz jeszcze nie znając Boga, to czytając Słowo Boga, możesz poznać Ewangelię, czyli dobrą nowinę o zbawieniu. Możesz zawołać dzięki temu do Jezusa Chrystusa i dostąpić nowego narodzenia. A teraz chciałem wam pokazać, jak należy już w praktyce, jeśli zawołasz do Jezusa, czytać Słowo Boże. Jako drogowskaz chciałem pokazać list Jakuba. To jest pierwszy rozdział. A bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami, oszukującymi samych siebie. Bo jeśli ktoś jest słuchaczem słowa, a nie wykonawcą, to podobny jest do człowieka, który w zwierciadle przegląda się swemu naturalnemu obliczu, bo przypatrzył się sobie i odszedł. I zaraz zapomniał, jakim jest. Zobaczcie, mamy czytać Słowo Boże, studiować je, nie tylko po to, żeby nasycić tam swoją żądzę poznania, czy ciekawość i tak dalej. Kluczowym celem jest bycie wykonawcą. Inaczej mówiąc, jeśli czytając Słowo Boże napotkasz na coś, co jest odmienne od tego, co myślisz, co robisz, jak żyjesz, jak traktujesz swoich bliskich, swoje pieniądze, swoje zwierzęta i tak dalej, i tak dalej, to co zrobisz? Czy powiesz, aha, i dalej bez zmiany będziesz to kontynuował? Wtedy jesteś jak ten człowiek, który popatrzył w lustro, zobaczył, że jest gdzieś brudny, ale absolutnie się nie wytarł. Bóg chce, żebyś był coraz bardziej podobny do Jezusa Chrystusa. Czyli kiedy widzisz, że coś w Słowie Bożym jest innego niż to, co jest w twoim życiu, to masz zaraz przerwać czytanie i wziąć się do zmiany. Bądź wykonawcą, a nie tylko słuchaczem.
Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Niewyczerpane są łaski Twe, Panie, na wieki będzie Twa miłość trwać. Zawsze świeża i nowa, świeża i nowa. Wielka jest, Panie, wierność Twa. Wielka jest wierność Twa. Gdy schodzimy się, niech Święty Duch nas działa. Gdy schodzimy się, by wielbić imię Twe. Wiemy dobrze, że gdy serca są otwarte, błogosławisz, boś obiecał to. Błogosławisz mocą swą. Niewyczerpane są łaski Twe, Panie, na wieki będzie Twa miłość trwać. Zawsze świeża i nowa, świeża i nowa. Wielka jest, Panie, wierność Twa. Wielka jest wierność Twa.
Na programie naszym głównym w piątek mówiłem o znaczeniu władzy dla życia narodu i o tym, co się stało na Wołyniu. Ale dzisiaj możemy sobie zadać pytanie. No wiemy, że mamy złą władzę, ale jak ją zmienić?
Apostoł Paweł w liście do Tymoteusza nakazuje, aby modlić się za swoją władzę państwową. Że w ten sposób mamy na nią wpływ. Ona, jak powiedziałem, może być zła, głupia, gnuśna, zbuntowana wobec Boga. Możemy podać przykłady ze Starego Testamentu Żydów w Egipcie, jak się zachowywał niewierzący przecież. <clears throat> Faraon raz już się skłaniał, później się wycofywał. Mamy władców terenu Babilonii, jak oni, choć niewierzący, poznawali Boga w różny sposób i zmieniali swoje decyzje. Inaczej mówiąc, zmiana władzy to nie oznacza ludzi tam przy korycie gdzieś w partiach politycznych. Możemy dokonać zmiany władzy przez ingerencję Boga w nią, ale do tego potrzebny jest wierzący naród. Jeśli niewierzący naród ma głupią władzę, to nic się nie zmieni. Ale jeśli byłoby wśród nas odpowiedni, byłby odpowiedni procent ludzi, którzy będą wołać do Boga o mądre decyzje swojej władzy, o zmianę swojej władzy, zmianę wewnętrzną, wtedy możemy przeżywać podobne rzeczy, jak przeżywali mieszkańcy ziem Babilonu czy w Egipcie. Bóg może zmienić nawet złe władze. Pytanie, czy jest tu w Polsce odpowiednia ilość serc, które tego pragną?
Choć cię nie widzę, wiem, jesteś tu, choć cię nie czuję, nie boję się, będę ufać ci i nie będę lękać się. Gdy w czasie walki zabraknie sił, wiem, jesteś ze mną, dodajesz mi, będę ufać ci i nie będę lękać się. Nie chcę już
Nie chcę już
lękać się,
lękać się,
nie chcę już
nie chcę już
lękać się,
lękać się.
chcę zaufać ci,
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 chcę zaufać Ci, chcę zaufać Ci.
A kiedy ciemność otacza mnie i wiatr znów wieje, oczy me, będę ufać ci i nie będę lękać się. Gdy cały świat chce powiedzieć walcz, ja będę ufać, choć sił mi brak, będę ufać ci i nie będę lękać się. Nie Chcę już
Nie chcę już
lękać się,
lękać się,
nie chcę już
nie chcę już
lękać się,
lękać się.
chcę zaufać Ci,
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 chcę zaufać Ci.